Witam. Jak obiecałem, przedstawię Wam teraz recenzję diety Paleo. Nie lubię się rozwodzić w moich recenzjach, także będzie krótko i na temat. Jedziemy! Dieta Paleo nie należy do najtrudniejszych. Nie miałem jakichś szczególnych problemów z jej zastosowaniem. Może to ze względu na to, że jej zasady są całkiem proste i nie trzeba do tego jakoś szczególnie dużo myślenia. Nie miałem większych problemów z zastosowaniem tych zasad i zmianą sposobu żywienia. Dałem sobie tydzień na adaptację, czyli co jakiś czas, powiedzmy 2-3 dni, eliminowałem kolejny element diety. Tak jak nabiał, wiadomo, produkty przetworzone, bla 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 bla. Zresztą polecam robić coś takiego przy każdej zmianie sposobu żywienia. Niestety przez pierwsze dni możemy mieć problem z wymyślaniem zróżnicowanych i smacznych posiłków ze względu na to, że jest to naprawdę radykalna zmiana sposobu żywienia. Sam też się borykałem z tym problemem. Na szczęście pomocny okazuje się tu internet, który jest skarbnicą przepisów paleo. Szczerze powiedziawszy, zastanawiałem się, jak sobie poradzę bez zbóż, które były moim głównym źródłem energii i węglowodanów w diecie. Okazało się na szczęście, że to nie był jakiś szczególnie wielki problem dla mnie. Nie miałem jakichś dużych spadków samopoczucia, co może się przydarzyć przy przechodzeniu na diety wysokotłuszczowe, przy ograniczeniu węglowodanów. Może to także po części dlatego, ponieważ spożywałem za dużą ilość owoców niż zalecana, ale nic na to nie poradzę. Podczas szybszego dnia moim posiłkiem potrafiły być 2 banany. Pamiętajmy, dietę powinniśmy dostosować pod siebie, a nie odwrotnie. Mimo że podszedłem do tej diety bez myśli o utracie masy ciała, to nadal byłem w stanie zmienić trochę jego skład. Różnica w masie wynosiła 1 kg na minus. Nie jest to może jakaś szczególnie duża ilość i prawdopodobnie w większości to była woda, ale i tak jestem zadowolony. Dietę paleo z czystym sumieniem mogę polecić osobom, które nie mogą spożywać zbóż. Mają alergię na gluten, bądź mają celiakię. Bez chleba można żyć nawet smacznie. Jest szansa na to, że produkty, które będziemy używać na diecie paleo, na stałe wpiszą się do naszego codziennego menu. Diety paleo na pewno nie polecę sportowcom wyczynowym, którzy uprawiają sporty wytrzymałościowe. Im jest potrzebna znacznie większa ilość węglowodanów. Dzięki za uwagę. To tyle na dziś. Do zobaczenia kiedyś tam.
Na razie.